W blasku reflektorów rodzi się magia. Na scenach i planach filmowych powstają emocje, które na zawsze zapisują się w naszej pamięci. Twarze aktorek, ich głosy, gesty i spojrzenia towarzyszyły nam w chwilach wzruszeń, radości i zadumy. Dla wielu z nich sztuka była nie tylko zawodem, ale też sposobem na życie, pasją, której oddały wszystko. Czasem jednak za uśmiechem, który widzieliśmy na ekranie, kryła się cisza, zmęczenie i walka z własnym losem. Niektóre z nich odeszły zbyt wcześnie, w pełni sił, w momencie, gdy wydawało się, że ich kariera dopiero nabiera rozpędu. Inne, po latach sukcesów, zniknęły z życia publicznego, pozostawiając po sobie wspomnienie ról, które wzruszają do dziś. Ich historie są jak lustro epok, pełne blasku, ale i cienia. Każda z nich przypomina, że za światłem sceny zawsze stoi człowiek, kruchy, wrażliwy, prawdziwy. Dziś przypomnimy dziesięć nazwisk, które zapisały się w historii polskiego kina i teatru. Dziesięć kobiet, których życie przerwało się zbyt wcześnie, ale których pamięć wciąż trwa w sercach widzów. Obejrzyj ten film do końca, ponieważ dziesiąta historia może sprawić, że zabraknie ci słów. Anna Przybylska. Anna Przybylska przyszła na świat w Gdyni i tam dorastała, blisko morza, normalności i ludzi, do których zawsze wracała. Zanim stanęła przed kamerą, pracowała jako modelka, ale to film okazał się jej miejscem. Zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Ciemnej stronie Wenus, a chwilę później cała Polska poznała ją jako Marylkę ze Złotopolskich, ciepłą, energiczną, swojską. Później przyszły kolejne role, komediowe i obyczajowe, Daleko od noszy, Dzień świra, Kariera Nikosia Dyzmy, Złoty Środek. Wnosiła na ekran lekkość i humor, a jednocześnie prawdę, której nie da się udawać. Poza planem pojawiała się w kampaniach reklamowych, ale strzegła prywatności, rodzina, dzieci, codzienność w Trójmieście. Gdy przyszła choroba, zmagała się z nią po cichu i z godnością. Odeszła w dwa tysiące czternastym roku, pozostawiając wspomnienie uśmiechu, który rozświetlał ekran. Dla widzów pozostała nasza Ania, bliska, prawdziwa, z tą iskrą, która sprawiała, że kino nagle stawało się jaśniejsze. Ewa Sałacka, warszawianka z klasą i błyskiem w oku, wchodziła na plan tak, jak wchodzi się do dobrze znanego domu, pewnie, z uśmiechem, bez zbędnego hałasu. Ukończyła łódzką szkołę filmową, a pierwsze kroki stawiała jeszcze w czasie studiów, zachwycając w Arii dla atlety. Widzowie pokochali ją za lekkość i wdzięk, które niosła do komedii, oraz za ciepło, z jakim budowała postaci w filmach obyczajowych i serialach. Och, Karol, Sztuka kochania, później Pierwsza miłość, w każdej z tych historii potrafiła znaleźć ton, który brzmiał prawdziwie. Na ekranie bywała zmysłowa i żartobliwa, poza nim profesjonalna, skupiona, życzliwa. W latach dziewięćdziesiątych coraz częściej pojawiała się również w mediach, mówiąc o kinie z pasją i kompetencją.
Jej życie przerwało się nagle w dwa tysiące szóstym roku. Zgodnie z doniesieniami mediów stało się to wskutek gwałtownej reakcji alergicznej. W pamięci widzów pozostał obraz aktorki, która rozjaśniała sceny jednym spojrzeniem i zostawiała po sobie elegancję, ciepło i uśmiech, do których chce się wracać. Agnieszka Kotulanka. Agnieszka Kotulanka miała w głosie ciepło, które natychmiast zbliżało do niej widzów. Absolwentka Warszawskiej Szkoły Teatralnej, wychowana również na piosence aktorskiej, zaczynała w teatrze współczesnym, gdzie uczyła się precyzji słowa i ciszy między nutami. Później był epizod emigracyjny i powrót, z dojrzałością i doświadczeniem, które słychać było na scenie i w teatrze telewizji. Przełom przyniósł Klan, jako Krystyna Lubicz stała się częścią codzienności milionów Polaków. Grała bez zadęcia, prawdziwie, z wyczuciem zwykłych emocji. Miała też muzyczną wrażliwość, śpiewała utwory Młynarskiego, występowała na festiwalach, a jej interpretacje brzmiały jak krótkie opowieści o życiu. Ostatnie lata naznaczone były zmaganiami. Według doniesień mediów mierzyła się z chorobą alkoholową i depresją. Odeszła w dwa tysiące osiemnastym roku. Zostały sceny, w których jej spojrzenie mówiło więcej niż długi dialog i pamięć o aktorce, która potrafiła nadać zwyczajnym chwilom wyjątkową wagę. Maria Probosz. Maria Probosz była jedną z tych twarzy lat osiemdziesiątych, które natychmiast przyciągały wzrok, młoda, wyrazista, z energią, którą kamera kochała. Pochodziła z Łodzi i właśnie tam rodziło się jej marzenie o scenie. Bardzo szybko udowodniła, że nie jest tylko ładną blondynką. W czasie dojrzewania stworzyła poruszający portret dziewczyny na zakręcie, a w Alabamie potrafiła połączyć kruchość z siłą. Widzowie pamiętają ją też jako tajemniczą Hellę w telewizyjnym Mistrzu i Małgorzacie oraz z Pana Kleksa w Kosmosie. Choć często obsadzano ją w rolach podkreślających urodę, sama pragnęła ról trudnych, psychologicznych, takich, które zostają na długo. Na scenie i planie dawała z siebie wszystko, a po pracy szukała zwyczajnego spokoju. Odeszła w dwa tysiące dziesiątym roku w rodzinnym mieście, po chorobie nowotworowej. Zostały filmy, fotografie i wspomnienie o aktorce, która miała w sobie światło i której obiecywano jeszcze wiele pięknych ról. Teresa Iżewska. Teresa Iżewska należała do tego pokolenia aktorek, które nie potrzebowały wielu słów, by poruszyć widza. Jej spojrzenie w kanale Andrzeja Wajdy przeszło do historii polskiego kina, pełne odwagi, lęku i tragicznego piękna. Miała w sobie coś niezwykle prawdziwego, jakby grała własnym życiem. Po sukcesie z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych.
Mogła osiągnąć wszystko, ale jej droga potoczyła się inaczej. Z czasem coraz rzadziej pojawiała się na ekranie, jakby świat filmu powoli o niej zapominał. Żyła w Gdańsku, z dala od świateł reflektorów, w samotności, której nie potrafiła przełamać. Odeszła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, mając zaledwie czterdzieści dziewięć lat. Dziś pamiętamy ją jako kobietę o niezwykłej wrażliwości, jedną z tych, które zapłaciły najwyższą cenę za swoje marzenia i za to, że zbyt mocno czuły. Barbara Kwiatkowska-Lass, dziewczyna, która przyszła z małego Patrowa, a zdobyła serca widzów w całej Europie. Jej historia brzmi jak film. W wieku zaledwie siedemnastu lat wygrała konkurs magazynu filmowego, a chwilę później zagrała w kultowej komedii Ewa chce spać. Ta rola otworzyła jej drzwi do wielkiego świata kina. Z Polski wyjechała na zachód, grała we Francji, we Włoszech, w Niemczech, partnerując takim gwiazdom jak Alain Delon czy Jean-Louis Trintignant. W jej oczach było coś, co trudno zapomnieć, mieszanka niewinności i siły. Życie osobiste bywało burzliwe. Związki z Romanem Polańskim i Karlem Heinzem Böhmem przyniosły jej rozgłos, ale też samotność. Mimo sukcesów pozostała wierna sobie, dumna, niezależna, z charakterem. W ostatnich latach życia mieszkała w Monachium, z dala od reflektorów. Zmarła nagle w wieku pięćdziesiąt cztery lat, a jej serce zatrzymało się zbyt wcześnie. Dziś pamiętana jest jako symbol urody i talentu, który rozświetlał ekrany niczym krótki, ale olśniewający błysk. Kalina Jędrusik, kobieta, która potrafiła zamienić każdy gest w poezję. Urodziła się w Częstochowie, a jej droga na scenę zaczęła się od marzenia o sztuce, która potrafi dotykać serc. Gdy w latach pięćdziesiątych zadebiutowała w teatrze, od razu zwróciła uwagę nie tylko talentem, ale i magnetyzmem, którego nie dało się opisać. Publiczność pokochała ją w kabarecie starszych panów, gdzie była uosobieniem wdzięku i inteligentnego humoru. Później przyszedł czas na kino, od Lekarstwa na miłość po Ziemię obiecaną Wajdy, wszędzie tam zostawiała cząstkę siebie. W latach sześćdziesiątych stała się symbolem kobiecości, ale i odwagi, nie bała się być sobą w czasach, gdy nie było to łatwe. Jej życie prywatne, związane ze Stanisławem Dygatem, pełne było pasji i artystycznych sporów, które dodawały jej blasku. Odeszła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, zmagając się z chorobą, lecz do końca pozostała sobą, zmysłowa, błyskotliwa, niepowtarzalna. Dla wielu pozostała nie tylko aktorką, ale mitem, symbolem epoki, w której sztuka miała duszę. Elżbieta Czyżewska. Elżbieta Czyżewska była jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiego kina lat sześćdziesiątych, błyskotliwa, inteligentna, pełna temperamentu. Na ekranie potrafiła być zabawna i liryczna, a jej obecność przyciągała uwagę z naturalną siłą.
Publiczność pokochała ją w Kropisie znalezionym w Saragossie i Małżeństwie z rozsądku, gdzie stworzyła postacie pełne wdzięku i ironii. Ale za sukcesem kryła się cena. Władze P R L nie wybaczyły jej małżeństwa z amerykańskim dziennikarzem Davidem Halberstamem. Z dnia na dzień z aktorki numer jeden stała się osobą niepożądaną. Wyjechała do Stanów Zjednoczonych, gdzie zaczynała wszystko od nowa, bez wielkich studiów filmowych, za to z niezmiennym talentem i siłą. Grała w teatrach Nowego Jorku, zdobyła prestiżową nagrodę Obie, ale pozostała wierna swojej polskiej duszy. Odeszła w dwa tysiące dziesiątym roku w Nowym Jorku. Do końca była artystką, która nie przestała wierzyć, że scena, niezależnie od miejsca, może być domem dla serca. Ich historie to nie tylko opowieści o karierze i blasku reflektorów, to portrety kobiet, które kochały życie i sztukę, nawet wtedy, gdy los nie był dla nich łaskawy. Każda z nich zostawiła po sobie coś więcej niż role, emocje, wspomnienia, fragment prawdy o ludzkiej wrażliwości. Choć ich głosy ucichły, wciąż brzmią w filmach, piosenkach i w sercach tych, którzy je pamiętają. Bo prawdziwy talent nie przemija, tylko zmienia formę. Czasem wystarczy jedno spojrzenie na stare zdjęcie, jedno zdanie z ulubionego filmu, by znów poczuć ich obecność. Te kobiety przypominają nam, że życie artysty to nie bajka, lecz piękna, często bolesna podróż ku wieczności. A jeśli dziś, po obejrzeniu tego filmu, pomyślisz o którejś z nich z czułością i wzruszeniem, to znaczy, że nadal żyją. W pamięci, w emocjach, w nas.